Cześć, z tej strony Marcin i na dzisiejszym filmiku otworzymy sobie zestaw startowy do FIFA Adrenalyn 2026 oraz te cztery dodatkowe paczuszki. Nie będę Wam szczegółowo opisywał, co znajduje się w środku, bo już pewnie to wiecie. Bardziej skupimy się na otworzeniu paczuszek oraz na tym, jakie wypadną limitki. Tak więc zapraszam. No więc pierwsza karta, która nam się tu pokazuje, to jest Kylian Mbappé. Druga Trent Alexander-Arnold i Thibaut Courtois, czyli zestaw z Realu Madryt. Tutaj mamy checklistę, okładeczki, no i album. Jeszcze powinny być paczuszki. O, wszystko się zgadza. Także zaczynamy. I z pierwszej paczuszki na dzień dobry Kylian Mbappé, Christian Pulisic, Declan Rice, Gianluigi Donnarumma, Derek Cornelius i Gavi. Druga paczuszka. I tutaj Kenneth Taylor, Morgan Rogers, Mika Godts, Alex Jimenez, John Mokio i Jordan Henderson. Heinrich, Greenwood, Thiaw, Fitz-Jim, Herb Ajaxu i Julian Alvarez.
I tutaj mamy Unai Simon, Pedro Hincap. No i proszę, Elite Cat Declana Rice'a. Nick Oli. No i proszę bardzo, Wojtek Szczęsny. No i tutaj mamy Burkhardt, legenda Pirlo, Antoine Griezmann, Hjulmand, Al-Naji i Hato z Ajaxu Amsterdam. I kolejna paczuszka. Lucas Hernandez, Mohamed Simakan, Curtis Jones, Szoboszlai, Giovanni Quenda i Morten Hjulmand. I została nam ostatnia paczuszka. Mogłoby z niej wypaść coś dobrego. I proszę bardzo. Milos Kerkez, Vitinha, Ibrahim Maza, Cristian Romero. I co my tutaj mamy? Vitinha, czerwoniutki i Rafael Leão. Niestety tym razem nie udało się trafić żadnego Momentum bądź Golden Ballera, ale zobaczymy, co przyniosą następne paczki. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam i do zobaczenia.